Witajcie, kochane skorpiony, na krótkim czytaniu dla Was na nów. W ogólnym czytaniu powiedziałam, że to czas, kiedy możemy mieć ochotę zrzucać łańcuchy. No i pierwsze czytanie dla Was, Wy jesteście w centrum tego i zobaczcie, jaka kometa. Intensywny, mocny układ, bo macie kartę energii i złości i obwiniania. To układ kart, który zaleca, aby z pełną mocą i energią wziąć kontrolę za Wasze życie i przede wszystkim za Wasz dobrobyt. Karta obwiniania dosłownie mówi o tym, że odpowiedzialność za nas samych i za naszą przyszłość jest w naszych rękach. Możemy całe życie czasami obwiniać przeszłość albo sytuację, jak dorastaliśmy, za brak szczęścia, a tutaj podejmujemy odwagę walki o swoje. Także możesz w czasie tego nowiu powiedzieć dosyć, możesz powiedzieć basta, możesz podjąć decyzję w kierunku terapii, możesz się odciąć od osób, które w jakimś stopniu Ciebie obwiniają, możesz się z kimś pokłócić, zresztą Merkury jest w retro w Twoim znaku, a Uran jest po drugiej stronie, więc to są takie dosyć kłótliwe energie, jeszcze dodatkowo pokazujące sytuację, w której możemy czegoś nie zrozumieć, zareagować za szybko. I po tej kłótni pokazuje się obwinianie siebie nawzajem. Myślę, że Ty chcesz swojego dobra, bo mamy ten znak barana i to jest Tobie zalecane, żebyś to właśnie swoim dobrem się kierował i podejmował decyzję, kierując się tym. Ostatnia karta uspokaja, bo to jest dwójka mieczy, to jest karta mądrości w ciszy, odsuwania pewnych rzeczy celem podjęcia tej decyzji jak najlepiej. Myślę, że podejmowanie takiego kroku, w którym albo moje dobro, albo kogoś innego nigdy nie jest łatwe, zwłaszcza jak nam na tej osobie zależy. Myślę, że podejmowanie tej decyzji wymaga czasu, może dlatego te emocje mogą być w jakimś stopniu zamknięte, możecie i nagromadzające się i w związku z czym wychodzące w postaci złości. W złości czasami się śpieszymy, a ta karta zachęca do pauzy, do zatrzymania się przed wykonaniem pierwszego kroku. To czas bardzo ważnych decyzji dla Was samych, kochane skorpiony. Także uspokójcie emocje i to jest karta księżyca w wadze i właśnie mówi o tym, żeby się wychłodzić, żeby w pewnym sensie pobyć w momencie, takie mindfulness i otwarcie umysłu na sygnały z wszechświata i ta wewnętrzna mądrość w postaci sowy, którą posiadacie. Życzę Wam cudownego czasu, skorpiony, powodzenia.